Hejo, to mi, Trojaczki T V. Witam was kolejnego dnia.
<laughs> Cześć, cześć! Za nami pierwsza nocka w kolczykach. Jak wam się spało?
Fajnie. Fajnie i dobrze.
<laughs> Był jakiś problem?
Dobrze. Nie. Mi, u mnie był problem, bo nie wiedziałam, jak się położyć w kolczykach.
Minie.
Miałaś problem z ułożeniem się do snu, prawda?
Tak. Nie.
No, Klarunia nie miała żadnego problemu. Klara przyłożyła ucho do poduszki i odleciała w pięć sekund. <laughs> A powiedzcie, tak z perspektywy czasu, jak wy oceniacie ten ból? Bardzo bolało? Czy nie bardzo bolało podczas przekucia?
Troszkę, troszkę. Mm.
Jak bardzo troszkę?
E, tyle.
Taki ból do wytrzymania był, czy nie?
Do wytrzymania. Do wytrzymania.
Czyli nie żałujecie, że zrobiłyście kolczyki?
Nie. Nie.
Cieszycie się, tak, że macie kolczyki?
Tak. Tak. Tak.
No to super. Także y, my teraz zbieramy się... Gdzie?
Do mamy, taty.
Do babci.
Tak, do babci jedziemy na niedzielny obiadek.
Tata, ta, wesołe, na rosołe.
A z wami widzimy się albo później, albo jeśli już dzisiaj nie damy rady nic nagrać, to jutro. Jeszcze jedno pytanie. Co bardziej boli? Przekucie uszu, czy jak siostra was uderzy? Jak siostra uderzy?
Witamy w naszej sali urodzinowej. Chodźcie, wchodźcie!
Tutaj jest wejście.
Tak, a tutaj się wychodzi.
Witam, witam.
Proszę. Proszę.
Gdzie jest nasz solenizant? Tak pięknie sala udekorowana.
Tutaj siedzi w łóżku.
A tutaj jest sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Kwiatek dla solenizanta. A ile tu gości przyszło na...
To nie goście, to tutaj się, to jest wystawa, można sobie kupić i się pobawić.
Nie, to nie są goście, to jest wys...
I stół już przygotowany urodzinowy.
I ta, i, i to jest tati, tata ma całą pizzę, bo tata jest głodomor. Tatuś!
<laughs>
Mmm, moja ulubiona.
A czy ja się mogę tą poczęstować kawką?
Tak, to jest dla pani.
A co w tej kawce jest takiego białego?
No, taka kawka, taki kolor.
Taka pianka na kawce.
Tak, tak, to jest pianka.
Mm.
Tatuś też ma piankę.
Mhm.
Tata ma loda. Tata zawsze sobie dodaje loda, dlatego ma loda.
Tak, to prawda. Tata zawsze sobie dorzuca do kawy loda śmietankowego lub waniliowego.
I ma... I właśnie ma loda. Jemy? Tak.
Jemy, jemy.
Poczęstować. Liść, liść ci dziękuję.
Dziękuję. A kto przygotował taką przepyszną pizzę?
I my, my same ugotowałyśmy i ogóreczka.
Mhm.
Poproszę sałatkę. Nie.
Ale pycha sałatka. To jest do zapisywania, kto jest pierwszym gościem, bo właśnie.
A, lista gości.
Tak.
A żyrafa też jest gościem na tej imprezie?
Nie, żyrafa to jest tylko taka figu, taki figurka kolorowa.
A jak ona jest też pięknie udekorowana.
I słoń też. I słoń też.
O, i nawet słoń jest pięknie wystrojony.
To są do wystawy, wszystko i do zabawy można się nimi bawić. To jest sok zmieszany. Mm, to dla ciebie.
Przepyszna kawka. To Rysiu, ile ty kończysz lat?
Dwa latka. Najpierw dla Rysia. Ryś ma urodziny. Dwójka ja, Jalisia. Teraz trzeba zdjąć świeczkę.
Poproszę ja.
Oj.
Dziękuję.
Pocałuj.
Mua.
Na urodziny. Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Przytula! Hmm, teraz tylko przytula. Słodziak. Słodziaczek. Słodziak. Dubi, dubi, hej, gdzie są małe rysie? Dubi, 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 hej, gdzie są małe rysie? Dubi, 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 hej, hej, są małe rysie. Dubi, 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 hej, gdzie są małe rysie? Teraz będziemy otwierać pocztę od was.
Ale zanim otworzymy pocztę od naszych widzów, to jeszcze dwa słowa dziewczyny na temat kolczyków, bo na Instagramie dostajemy bardzo dużo pytań o wasze uszy. A z racji, że minęły już prawie dwa tygodnie, jutro mijają dokładnie dwa tygodnie od przekucia, to powiedzcie, jak te wasze uszy się mają?
Dobrze. Dobrze.
Nic was nie boli?
Nie.
Śpi wam się wygodnie?
Tak.
Zadowolone jesteście z kolczyków?
Tak.
Dużo osób jest ciekawych właśnie, jak ten proces gojenia u nas wyglądał, czy były jakieś problemy. I słuchajcie, nie było żadnych problemów. Uszy nie były w ogóle zaczerwienione, w ogóle nie bolały, nie ropieją, także wszystko goi się jak należy. I jeszcze pytaliście o krew. Czy podczas przekuwania uszu dużo było krwi? Dziewczyna, dużo było krwi podczas przekuwania uszu?
W ogóle nie było.
W ogóle nie było. Ani jednej kropelki.
Ani jednej kropelki małej.
Tak, w ogóle. Nawet kropla się nie pojawiła krwi. Jeśli chodzi o pielęgnację uszu po przekłuciu, ja mm, przemywałam uszy przez pierwsze trzy chyba dni, a później tylko skupiliśmy się na tym, żeby ruszać kolczykami, obkręcać. I nic więcej. I uszy goją się pięknie. Także wszystko jest super. I co? Zaczynamy otwierać pocztę?
Tak. Tak.
Mogę zobaczyć. Dziękujemy, Milenko, za list i naklejki. Potrzymać? Musia, jeszcze coś jest.
Coś jest?
Klara, Łucja, Aniela. I naklejki morskiej gwiazdy.
Wow, pokaż. Z Bochni.
Wielkanocne króliczki.
Cześć Łucja, cześć Klara, cześć Aniela. Mam na imię Kornelia, mam sześć lat, mieszkam na wsi niedaleko Bochni. Mam młodszą siostrzyczkę Wioletkę.
To dlatego ona ma ten magnes, bo kupiła go w Bochni. Jak, pojech- jak tam była.
Mhm.
Po blisko Bochni mieszka, dlatego ona ten magnes nam przysłała.
Mhm.
Dziękujemy, Kornelko, za prezent i listy. Wow, wielkanocny król, kurczaczek. Mama, coś tu jeszcze pisze.
Życzę Wam, kochani, aby te święta wielkanocne niosły do Waszych serc wiosenną radość i świeżość, pogodę ducha, spokój, ciepło i nadzieję. Życzy Anna z rodzicami.
Anna?
Dziękujemy, Aniu. Odczytałyśmy życzenia, co prawda dużo, dużo czasu po Wielkanocy, ale serdecznie Ci dziękujemy. I wzajemnie wszystkiego dobrego.
Patrz, wiewiórka. Już. To jest... A, czyli to dla mnie.
Aniela, to się otwiera.
To i dla Klary.
A to dla mnie.
To dla Lubię żółte. Jak kogo to jest?
Mam
Unicorn. Mam unicorna. Mama, ja mam
serduszko.
Ja mam unicorna.
Ja mam kotka.
Dziewczyny, Olcia pyta w liście, czy podobają Wam się rysunki.
Tak, podobają nam się, Olciu.
Tak, podobają nam się, Olciu.
Dziękujemy.
Jemy.
A to jest list od Mai.
Od Mai.
Od Mai.
Mhm.
Możesz zobaczyć, otwórz.
Wow!
Aniela, otwórz!
To są jaklejki pompką.
Aniela, otwórz! Zobaczysz. Mama!
Wow!
Cześć, jestem Maja, mam dziesięć lat i chodzę do klasy trzeciej. Lubię Was oglądać, a Maja ma do Was kilka pytań. Jakie byście chciały mieć zwierzątko domowe?
Eee, ja, ja słodkiego rysia, który...
Rysia prawdziwego byś chciała w domu?
Tak, taki, który jest dobry.
A Anielka?
E, mm, ja chyba, ja nie będę chciała żadnego zwierzaka. Chomiczka.
Chomiczka?
Tak.
Jeszcze niedawno mówiły dziewczyny, że chcą kotka. A teraz widzę, że się pozmieniało. Jakie lubicie kolory, dziewczynki?
Wszystkie ja lubię.
A najbardziej który?
Biały. Ja lubię wszystkie.
Łucja? A najbardziej?
Fioletowy.
Anielka?
Ja lubię wszystko.
A najbardziej?
Fioletowy.
Też fioletowy najbardziej?
Tak.
Mhm. No dobrze. W jakim mieście mieszkacie?
W Gdańsku. W Gdańsku.
Tak. Jakie pies, e, pieski lubicie z Psiego Patrolu?
Ja A ja? Ja Zumę. Ja Everesta.
Ja Everesta.
Pozmieniały się te gusta.
Ja Everesta.
Bardzo się pozmieniały w przeciągu roku.
Ja Everesta.
E, kim byście chciały zostać w przyszłości, Klarciu?
Nie wiem.
Klarcia jeszcze nie ma sprecyzowanych planów.
Ja bym chciała zostać w przyszłości astronautką.
A Łucja, ty kim będziesz w przyszłości?
Księżniczką. Dziękujemy Maju za list.
To jest list od Oliwii.
Dla mnie. A to jest
Cześć trojaczki, mam na imię Oliwia i chodzę do drugiej klasy.
Klary. To jestem ja. A to jestem ja.
Mhm.
Dziękujemy, Oliwia. To, to jest Łucji, to dla mnie, to dla Klary. A ja ciekawe, jaka jestem chyba fioletowa.
Ja jestem taka.
Pomarańczowej. Ja?
A tutaj są pytania do was. Czy lubicie pieski?
Tak. Tak. Ale wol, ja wolę ryż.
Czy macie... Mhm.
Ale ja wolę, a ja wolę chomiczki.
Nowego.
Mhm. A czy macie dużo książek?
Tak, mamy dużo.
Tak.
Co wolicie, klocki czy misie?
E, Misę.
Klocki.
Czy lubicie marchewkę?
Tak.
Tak, ja lubię.
Ja, ja lubię tylko taką, ja, ja nie lubię takiej całej, tylko taka,
Lubię.
Gotowaną.
tak, tylko gotowaną.
Mhm.
Ja lubię.
Jaką porę roku lubisz?
Ja lubię jesień, bo wtedy są nasze urodziny, dlatego lubię.
Ja też lubię jesień.
I też lubię,
Ja lubię, ja lubię jesień i zimę, bo w zimę robią pierniczki.
ja też, ja też, ja też lubię zimę, bo wtedy mam imieniny.
<laughs> To prawda.
A ja lubię lato i zimę.
Ale czego lubisz lato i zimę?
Bo ja lubię siedzieć na siankach i lepić bałwana, a w lato ja lubię jeść lody i arbuza.
Subcio. Macie dużo zabawek, dziewczyny?
Tak, mnóstwo!
Tak.
Czy lubicie chodzić do przedszkola?
Tak.
Tak.
Czy lubicie codziennie malować i rysować?
Tak.
Tak.
Czy lu- lubicie robić kreatywne ozdoby i nie tylko?
Tak.
Bardzo Was pozdrawiam!
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Kto otwiera kolejny list?
Ja.
Proszę.
O, mam już. Chodź, mam. O.
Dzień dobry, jestem tatą pięcioletniej Amelki. Córka uwielbia was wszystkich i postanowiła zrobić dla dziewczynek laurki.
Dzięki, Amelka, za super rysunki.
Hej.
Ej, to jest.
Aniela. E, Klara.
Aniela, proszę.
Dziękujemy Haniu za, za lisunki i łódki i naklejki i bransoletki.
Od Małgosi.
Od Małgosi.
Od Małgosi.
Mhm.
Małgosia, jakie ładne.
Ładne imię?
Tak. Ale wielki misiol.
Fajny?
Tak. Tak. Zdjęcie zrobi z misiolem.
Mhm.
Ja, misia i kama. Zdjęcie z misiolem.
Zrobić wam zdjęcie z misiem?
Tak.
Tak. Ja mam, bo jestem na środku.
Ale dziewczyna, może nad głowami go zrobimy.
Trzy, cztery, uśmiech!
Dziękujemy, Małgosiu.
Dziękujemy, Małgosiu.
Może sobie powiem. Kalendarz. Chyba.
Wow, ale ładne.
Dziękujemy, Agnieszka, za list. Dzięki. Pozdrawiamy cię, Aniu.
A to jest e, list od Zuzi.
Zuzi.
Mhm.
Wow.
Cześć, jestem Zuzia, mam pięć lat, bardzo lubię was oglądać, zawsze czekam z niecierpliwością na nowy film.
Dzięki, Zuziu, i uściski dla Dominiki.
Wow!
Wow.
E, do składania papugę.
Ja dostałam kotka, a ja psa do składania.
Mam na imię Kinga i mieszkam w Chodzieży. Mam siedem lat. Oglądam was od czterech lat. Bardzo lubię wasze filmy.
Dziękujemy, Kinga, za fajne prezenty i zwierzaczki do robienia. Pozdrawiamy. Dla ja dostałam O, D, Z, U, Z.
Ja mam. Lancia.
Co tam macie?
Może dostanę O, D, I, Z, U, Z, I.
Ja mnie nie pasiu.
Czyli od kogo? Od Zu...
Od Zui!
I.
Zuzi.
E, Zuzi.
Luzi.
Od Zuzi.
Mama!
A to jesteście wy.
Tak, Aniela.
O, jakie ładne, sobie to pokazuję.
Łucja, Klara.
Pozdrawiamy cię, Karola.
Pozdrawiamy cię, Dominika. Pozdrawiamy cię, Zuzia. Cześć. Cześć.
A to jest paczka od Hani.
Od Hani?
Od tej Hani, którą kiedyś na placu zabaw spotkałyśmy.
Mocno, Aniela. Wow.
Wow.
Mama.
Wow.
Wow, co wy dostałyście?
Tęcza.
Ale ładna tęcza. Cześć, mam na imię Hania. Z okazji Dnia Dziecka wysyłam wam książkę. Mam nadzieję, że się spodoba.
Ksio.
Pokażcie, jaką książkę.
Co jeśli się zgubię? O, ekstra! Jak zachować się w tłumie. Mega fajna książka.
Jak się w tłumie zachować?
Idealna na wakacje.
Hej, to moje! To jest moje.
Mhm.
No, a ta dziewczynka się zgubiła?
Ale fajnie.
O, to moje!
Tak.
No, ja wiem.
Super, weźmiemy ją sobie teraz na wyjazd. Będziemy czytać w samochodzie.
Tak. To moje.
A patrz, jakie fajnie bluzki.
Panie też możecie oglądać na YouTube. Pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.